Hej, hej moje dziubeńki, ja sobie popijam maczę, dawno nie piłam maczy. Można powiedzieć, że jest teraz boom na maczę. Tak, ja jutro mam dla Was niespodziankę, bo jutro wleci odcinek kulinarny i pokażę Wam, jak się po poetycku gotuje. Tymczasem dzisiaj chcę z Wami omówić pewien, mm, pewną rzecz, którą już wcześniej miałam omawiać, którą już przeczytałam w tamtym roku. Jest to mroczne, są to Mroczne Tajemnice Wrocławia Inesy Demarczyk i Anety Ormiańczyk, autorki projektu Nieustanne Wędrowanie. Możecie oczywiście wejść na tę stronę. Jest to wydawnictwo Pascal. Zaraz Wam pokażę też, jak, gdzie możecie znaleźć stronkę Nieustannego Wędrowania. Mm. Ojej. Ach. Okej. Dobra. No i tutaj wejdziemy Nieustanne Wędrowanie. Najlepszy brok o dobrym, o Dolnym Śląsku. Tu właśnie są Mroczne Tajemnice Wrocławia, jak i Mroczne Tajemnice Dolnego Śląska. Więc tak, tutaj mamy nowe wydanie. O. Także tu mamy nieustata jest ich stronka, zapraszam Was, Raszowa. O, proszę, po... Ciekawe, czy odwiedzili też Baborów na przykład. O, proszę, proszę, proszę. Czy odwiedzili też na przykład Baborów? Ale jeżeli byli w Raszowej, to stamtąd już niedaleko. Tutaj możecie Facebooka znaleźć, Instagrama, TikToka i YouTube'a. Także tu mamy to nieustanne wędrowanie. No i wróćmy do, do samej książki. O, wróćmy więc do samej książki. Mroczne Tajemnice Wrocławia, jak już sam tytuł brzmi, są to zbrodnie, które wstrząsnęły miastem, więc jest to tematyka truecrime, która myślę jest bardzo, bardzo powszechnie znana.
Znamy tę historię truecrime i tak na, na przykład podcasterki często skupiają się właśnie na budowaniu portretu ofiary, tak, we wszystkich dokumentach, dlatego że najczęściej mówi się o mordercach w sytuacjach, kiedy, kiedy mamy na myśli y, właśnie jakiegoś bohatera tragedii właściwie, bo to są tragedie, które mam wrażenie zostały tak nieco skompensowane. No i co? Mamy tutaj historię. Tutaj mam dedykację od Inesy, nie widać. O, tu jest dedykacja od Inesy i Anety. Mamy tu historie, które są nam te bardziej popularne, ale jest na przykład, są morderstwa, o których byście w życiu nie wiedzieli. Jest na przykład historia lekarki, która zamordowała kochankę swojego męża, żonę swojego męża, bo ona była kochanką. I mamy tutaj, zaraz, to chyba nie jest jednak na początku. Nie, na początku jest, tak, tu jest prolog. Fatalne zauroczenie po wrocławsku, czyli żona lekarza Dariusza H. zginęła trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W tym dniu w godzinach rannych została wywołana przez domofon przez kochankę męża. Wsiadła do jej samochodu i obie kobiety odjechały w kierunku cmentarza na Grabiszyńskiej. Tam Anetę G H zamordowano, jej ciało znaleziono dopiero kilka miesięcy później, w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Sąd apelacyjny utrzymał wczoraj w, mo-, w, moc, w nocy wyrok dwudziestu pięciu lat więzienia dla lekarki, która zabiła żonę swojego kochanka, i piętnaście lat pozbawienia wolności dla jej płatnego pomocnika. Orzeczenie jest prawomocne. Zawsze, kiedy czytamy takie reportaże, kiedy słuchamy takiej historii, zastanawialiśmy się, czy można było tego zapomnieć, zapobiec. Popatrzcie, ile jest tak naprawdę nierozwiązanych spraw, bo tutaj, o ile wiem, też są takie nie do końca rozwiązane, chociaż mamy tu też y, historie, które, o których nie mieliśmy pojęcia, że się wydarzyły, gdzie tutaj autorki szukały źródeł na całym świecie, więc y, tutaj właśnie mamy te książki, te, te, te historie. No, ta historia lekarki też myślę, że jest Wam znana, bo na przykład jest bardzo często robiony o tym podcast, więc tutaj oczywiście wspomnę o tym. Ach, mogłam zostawić włączone. O, dobra. Okej.
Mhm. Ach. Wczoraj dostałam kolejną książkę, zaraz Wam pokażę z tego wydawnictwa. Ech, dobrze, ale co ja chciałam Wam pokazać, co ja chciałam Wam pokazać, to mm, sprawa lekarki Agaty. Lekarka skazana za zabójstwo żony. Kapelan, wiem, że jestem niewinna. Lekarka z Wrocławia. Kwestie winy tutaj w większości był proces poszlakowy, aczkolwiek no śledczy zajmujący się tą sprawą wzięli pod lupę Dariusza B. Tutaj mamy, że wszyscy na Bogu, to jest taki szpitalny romans tutaj, że ta lekarka chciała usunąć przeszkodę. Chciała wziąć ślub ze swoim kochankiem. No, teraz Aneta musiała domyślać się, że mąż ma romans. Teraz skupimy się na tym, co w tym temacie mówi książka. Yy, więc tutaj znowu przejdziemy do fragmentów, więc tutaj Aneta G H została uznana za zaginioną, więc Dariusz H. w świetle prawa wciąż pozostawał jej mężem. Dopóki nim był, nie mógł się ożenić kolejny raz, ponieważ bigamia jest w Polsce nielegalna. Oznaczało to, że Agata M. nadal mogła być tylko jego kochanką, a jej marzenie o przyjęciu jego nazwiska stało się nierealne. Tak w ogóle brzmi to trochę jak telenowela, tak? Jakaś taka turecko, jakaś tam telenowela, to się wydarzyło w latach dziewięćdziesiątych. E, także no... Mm, po co Dariusz B., czyli ten, co pracował y, chyba w tym szpitalu razem z tą ratowniczką. Ja tutaj chcę przywołać tę sprawę, gdyż nie chcę ich tak dokładnie omawiać, gdyż one są omówione i na różnych podcastach, tylko bardziej się skupić na tych, o których wiemy mniej. Po co Dariusz B. miałby podejmować tak ogromne ryzyko? Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale rzeczywiście jest tak, że Dariusz B. wyjawił śledczemu, gdzie należy szukać ciała Anety i potem znaleźli to ciało.
Eee, proces ma charakter poszlakowy. Dowodem koronnym obciążającym moją klientkę są pomówienia współoskarżonego. Tymczasem Dariusz B. przed procesem i w jego trakcie zmienił swoje wyjaśnienia. Raz twierdził, że upadł na Anetę G H, gdy otworzył drzwiczki małego Fiata, potem, że złapał ją za barki, próbował odciągnąć. Zeznaje też, że jego ręce znalazły się na szyi Anety lub, lub temu zaprzecza, twierdząc, że jak otworzył drzwiczki, Aneta już nie żyła. Czy takie wyjaśnienia można uz-, uznać za spójne i wiarygodne? No i tutaj mamy kilka stron na ten temat, więc nie chcę też, chciałabym, żebyście wy to przeczytali. Kolejne jest morderstwo Augusta Kleina. Myślę, że nawet wy nie wiedzieli. Latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku gospodarz domu Klein, służący kupca mieszkającego na Blücherplatz w Breslau, został znaleziony martwy, czyli tutaj mamy, stało się to bardzo blisko mnie, bo na Placu Solnym pięć w takiej kamienicy. Tutaj mamy autorkę, która właśnie jest na Placu Solnym i właśnie w tej kamienicy doszło do morderstwa służącego. I, i nowych danych dostarczał mi artykuł opublikowany w gazecie Schlesische Zeitung z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Był on spowodowany sprawozdaniem z sądu nad mordercą Kleina, konkretnie z procesu Nikolasa. Prokuratorem był wówczas von Urlitz, radcą prawnym niejaki Plater. I jest to też taki skrót, tak, ponieważ mówię, no mogłabym tutaj przeczytać większość rzeczy. Ciekawostką jest na przykład, że tutaj porusza, poruszają autorki także temat y, różnorodnych ludzi, z róż, tak służący. Mamy tutaj na przykład Krzysiu, gdzie jesteś, o zamordowaniu bezdomnego, zamurowali bezdomnego. Krzysztof był bezdomny i żył na ulicy, zbierał złom i sprzedawał go, a za zarobione pieniądze codziennie się upijał. W ostatnich miesiącach swojego życia noclował w pustostanie przy placu Wróblewskiego w centralnej części Wrocławia. Obiekt ten dawniej służył jako pawilon meblowy, ale od lat pozostawał opuszczony. I jest to plac Wróblewskiego, dosyć często tam bywam, jest to znana okolica. Miejsce po wyburzonym już pawilonie, czyli nie ma już tego pawilonu. I tutaj ten Krzysiek, i tu wypowiada się taki biedny chłopak, tłumaczyła mężowi kwiaciarka jakby poeta. Mm, tak, taki biedny chłopak jakby poeta, bo to ciekawa refleksja jest, ponieważ wtedy Jak ktoś jest biedny, to na pewno jest poetą. Oczywiście ironizuję tutaj, ale mamy też sprawę Krzysztofa Gawlika, który zabijał z broni. Kolejną sprawą, którą mamy, jest... Nie mogłoby zabraknąć sprawy oczywiście znanej wszystkim Agnieszki Kotlarskiej o księżniczce, którą zabił krasnoludek. Ja tutaj mam dla uzupełnienia książkę Miss. Myślę, że wszyscy już o tym słyszeli, znacie tę sprawę. Jest ona nagłośniona, możecie obejrzeć dokument na H B O. Także zachęcam, ja przeczytałam, więc nie będę tutaj wracać do sprawy, o której myślę wszyscy już dużo wiedzą. Jeśli nie wiedzą, no to już na pewno się dowiedzieli. Ciężko tu przytaczać wszystkie, ciężko to recenzować, powiem szczerze, bo jest to cykl reportaży, więc tutaj one odkrywają Wrocław, tak jest to zbiór ile? dwunastu spraw kryminalnych, które się wydarzyły, które zostały zapomniane i także te, które zostały niezapomniane. Yy, także ja tutaj mogę omawiać każdą przypadek, ale polecam Wam, dlatego że nie jest to takie oczywiste, jest to bardzo ładnie też wydane. Także wydawnictwo Pascal naprawdę miałam okazję poznać dziewczyny w tajnych kompletach, gdzie miały właśnie swój, swoje spotkanie autorskie. Prowadził je Mikołaj Kołyszko, który nawet tutaj się wypowiada. Ta książka wzbudziła mój ogromny podziw i jeszcze większą zazdrość. Zachwyca skrupulatność, jaką opisane są najbardziej przerażające historie do stolicy Dolnego Śląska. Pozdrawiam w ogóle Mikołaja bardzo serdecznie. Nie ma tu miejsca na bezmyślne przepisywanie plotek. Jest bezwzględna i krytyczna analiza wszelkich dostępnych publikacji. Sam zgłębiłem niektóre sprawy opisywane w tej książce, przekopywałem archiwa na całym świecie. Założyłem, że sprawdziłem już wszystko i więcej wydobyć się nie da. Tymczasem autorki pokazały, jak bardzo się myliły. I to Mikołaj Kołyszko, który również ma swój podcast i serdecznie go pozdrawiam, gdyż tak się złożyło, że prowadził te, yy, tę, to spotkanie i co ciekawe, myślę, że wiele osób wie, kim jest Mikołaj Kołyszko, a jeśli nie, no to, że tak powiem, ma wiele wspólnego z Markiem Krajewskim, yy, więc jeżeli lubicie Marka Krajewskiego, to zapewne wiecie, kim jest Mikołaj Kołyszko i tyle w temacie.
Yy, I dlatego właśnie pozdrawiam serdecznie Mikołaja. Więc Mroczne tajemnice Wrocławia. Oczywiście można by było tę książkę nieco poprawić, tak? Graficznie jest bardzo ładnie wydana, oddaje jak gdyby cały ten mrok Wrocławia. Też tak trochę namawia, żeby spacerując sobie po Wrocławiu dowiedzieć się, gdzie są te dane miejsca. Yy, także no wiecie, tutaj yy, i no. Ja sobie popijam te macze i cóż by tutaj dodać? No mogłabym porozmawiać z autorkami, jeszcze przesunę się, zaraz pokażę Wam mój Instagram. Fragment tego spotkania właśnie z dziewczynami. W sumie to było w tamtym roku, ale gdzieś przed świętami, o ile się nie mylę. Więc tutaj zaraz Wam pokażę moje spotkanie. Inesa jest bardzo fajną, otwartą osobą. Więc zaraz wejdziemy tu na mojego Instagramka. O, tu jest Adela, którą dostałam. Więc przejdziemy przez mojego Instagrama. Jest tu. Także tu jest to spotkanie.
Jest ten punkt, w którym ci ludzie mnie rozumieją, jest, jest to bardzo trudne, żeby to wyjaśnić, nie? W, w wielu przypadkach. Więc to jest na pewno dużym utrudnieniem, tym bardziej, że ludzie mają problem z przeskakiwaniem przez wieki.
Kochani, jesteśmy w Tajnych Kompletach i za chwilę zapytam
I dosłownie miałam sytuację, niedaleko Wrocławia jest taka wieża rycerska.
z wydawnictwem Pascal tutaj.
I rozmawiałam z kobietą, która mieszka w tej wieży rycerskiej i ona uznała, że nigdy tam nie było niczego fortyfikowanego, dwie fosy, miejsce na wzgórzu, małe okienka, wieża rycerska jak w mordę strzelił. Ona twierdzi, że to nigdy nie było obronne. I ja jej nie jestem w stanie wytłumaczyć, że w trzynastym wieku nikt sobie takiej willi dla zabawy nie wystawił.
No nam opadły po prostu szczęki wtedy.
Dla Wioli. Dla Wioli. No.
No to...
Także tutaj widzicie spotkanie
Trochę nieznajomość historii. I, i bardzo ciężko jest się przebić,
Ale nie, no
bardzo
bo ja jak
twierdziła właśnie,
fajne.
wariatka po prostu.
ale nie, ona twierdziła właśnie, że ona bardzo
Słuchajcie, jest tu cudowna atmosfera, właśnie promujemy Mroczne tajemnice Wrocławia z Inesą Demarczyk i Anetą Ormiańczyk, która porusza bardzo znane sprawy truecrime.
Znaczy jeszcze do tego dochodzi to, że w tej wieży rycerskiej mieszka gość, który po prostu zajmuje się historią i napisał książkę o tej wieży, co mnie już w ogóle dziwi. Ale no to jest właśnie to.
Jest to matka z córką, podróżniczki, szalone dziewczynki.
Wiola. Wiola. Wiola.
Bardzo fajne i za chwilę z nimi chwilkę porozmawiam, a więcej zrobię, kiedy będę recenzować dla Was tę książkę.
Także to jest, to jest duża trudność, żeby, żeby to wyjaśnić i też widzę po komentarzach dotyczących tej książki, jeżeli ktoś nie trafia na nas z nieustannego wędrowania bezpośrednio o nas i nie wie, jaka jest nasza myśl, no to są
Wydawnictwo Pascal, dziewczynki są podróżniczkami. I hmm.
Interpretowały. No ale tak, pozbierałam źródła, ale ciężko mówić o tym w sposób bardzo konkretny, mając na przykład informację, że wśród zarzutów było to, że było słychać pukanie.
Wędrowanie, więc myślę, że jest to bardzo ciekawy dzień, bardzo ciekawy live i jeśli nie macie książek jeszcze dziewczyn, tu są takie, tu są na przykład takie.
Ale to jest zarzut, to jest, to jest w aktach, nie? Tylko że miały nazwiska i zanim ja trafię w ten punkt, w którym ci ludzie mnie rozumieją, jest, jest to
Możecie wysłuchać tego na, na moim Instagramie, możecie też oczywiście jak zwykle zasubskrybować mój kanał. Mm, no. I książką, którą teraz dostałam, jest to książka z wątkiem kryminalnym Adela. Kobieta, która zostaje sama, musi sobie jakoś poradzić, nikogo nie interesuje, jak to zrobi. Autorstwa Ewy Popławskiej, Popławskiej. I właśnie dzisiaj dostałam wczoraj ten egzemplarz recenzencki. I dostałam też od Sabinki znajomej, która skończyła czytać książkę Jestem dość, Magdalena Mikołajczyk. Nie wiem, co to jest, brzmi bardzo feministycznie, a z drugiej strony no okładka, nie wiem jaki ma cel, jest graficznie po prostu tragedia. E, także tutaj e, dowiemy się tutaj, o czym jest ta książka i też ją zrecenzuję. Dziękuję Sabince, dziękuję wydawnictwu Pascal i mam nadzieję, że współpraca z tym wydawnictwem będzie układała się dobrze. Póki co jest to najfajniejsi, najfajniej mi się z nimi współpracuje. Dobrze, moi kochani, ja na razie będę kończyć i cóż, mój maraton troszeczkę zwolnił, ponieważ no niestety YouTube tnie obserwacje i tutaj nawet y, polecam, nawet Wam puszczę, dlaczego on tnie te obserwacje. Na początku podcastu Justyny Mazur na temat filmu Dług możecie usłyszeć, jak właśnie powtarza, że no niestety YouTube tnie zasięgi, tymczasem macza, maj macza. Pora kończyć maczę i naprawdę boli mnie bardzo ucho. Ach. Oj, boli to uszko, boli, boli.